Siemka, siemka, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony PsxManiac, bo jakby kto inny. Po miesięcznej przerwie, moi drodzy, dokładnie miesiąc czasu, jak nic totalnie nie zrobiłem, jak nie więcej w sumie. Postanowiłem, że wrzucę jakiś tam materiał na mój główny kanał, tak żeby nie było zaraz pytań, co się dzieje i tak dalej. Zresztą i tak nikt nie pyta. <laughs> No a czy tam ktoś tam się zapytał, co się dzieje, ale tak poza tym to ja sam uważam, że nie ma sensu pytać, jak u mnie to wygląda cały czas tak samo, że kurwa cały czas wiecznie obiecam, że będę, wrócę, wszystko będzie git i tak dalej i mnie przeważnie nie ma, więc tutaj jest taka sytuacja. A właśnie nagrywam ten materiał, żeby znowu coś tam poopowiadać, czyli jest to szybki vlog, najprawdopodobniej część czwarta, bo w sumie nie pamiętam, która była ostatnia, ale chyba trójeczka była ostatnio i ona też była dawno, ona się pojawiła dopiero po zlocie. W sierpniu może, koniec lipca, coś takiego. Nie jestem w stanie dokładniej powiedzieć kiedy, ale to nieistotne. No, tu jestem tutaj ja dzisiaj specjalnie dla was, żeby wam parę rzeczy opowiedzieć. O co chodzi, o co chodzi? No moi drodzy, no jest w sumie... Gadka jest ta sama jak na poprzednim szybkim vlogu, aczkolwiek troszeczkę inaczej opisać, że tak powiem. Co się dzieje, moi drodzy? Dlaczego mnie, kurczę, znowu nie ma na streamach? I była sytuacja, że streamowałem tydzień czasu i to było ostatnio, bo mocno tłukliśmy w Carmageddona dwójkę, czy właśnie w Residenta dwójkę. Byłem, byłem, byłem i nagle i chuj, znikłem. Co się kurwa stało, moi drodzy? Już wam opowiadam dokładnie co, jak i gdzie i kiedy, co się działo przez ten czas, co mi nie było i czy jakiś tam powrót będzie. Wszystko na spokojnie, etapami sobie poopowiadamy. Najpierw wam powiem, dlaczego mnie nie było. Sytuacja wygląda tak, no streaming, streaming, streaming był. Potem gdzieś jakoś, nie wiem, wyszedłem raz z domu, drugi, trzeci, czwarty raz, bo mnie zaprosili. Po czwartym razie, jak już wróciłem, to mi się nie chciało streamować i nawet nie dawałem żadnej informacji, że będę, ani że mnie nie będzie. Tak więc taka sytuacja. No i właśnie przez to, że tak w sumie zrobiliśmy fajny maraton wychodzenia ze znajomymi, to, że tak powiem, w moim życiu pojawiła się jeszcze jedna dodatkowa osoba, która nie powinna się pojawić i w sumie dobrze, że to wyszło jak wyszło, <laughs> bo byłoby przejebane. Aczkolwiek już wam tutaj tłumaczę. Otóż, przez to, że my wychodziliśmy bardzo często, w sumie głównie z dwoma ziomkami, bo mówię, ta ekipa ogólnie <laughs> co do trzeciego vlogu, tam przyjaźń jest fałszywa i tak dalej, to powiem wam szczerze, że troszeczkę się poukładało od tamtej pory, że jednak niektóre osoby coś tam się odezwały, niektóre się w ogóle nie odezwały, z niektórymi doszedłem do wniosku, że tak no nie powinno być i w sumie się ułożyło dobrze. Nie mamy takich samych relacji jak mieliśmy kiedyś, że naprawdę wszystko, aczkolwiek mamy dobry kontakt typu siema, co tam, jak tam, ewentualnie sobie coś zagramy. No i w sumie lepiej mieć takie relacje jak nie mieć w ogóle.
Albo mieć wrogów, nie? Akurat ja jestem człowiekiem, który uważa, że trzeba żyć pokojowo i nie mieć problemów z żadnym człowiekiem. Aczkolwiek się tak nie da, bo zawsze się znajdzie ten parapet i taboret w życiu, no to kurna co, nawet jakbyś robił to na siłę, to nie ma sensu tracić kurwa czasu na coś takiego, trzeba po prostu odpuścić. Ale mówię, no ja jestem osobą stricte pokojową, więc wolałbym mieć więcej znajomych jak wrogów. Nawet jak przykładowo wiem, że ta osoba mi coś bardzo złego w życiu zrobiła, to mimo wszystko z czasem mam coś takiego, że no dobra, nie muszę się z nim kolegować, przyjaźnić, tylko no siema, co tam, mi to wystarczy, bo wiem, że ja nie mam do niego problemu i on nie ma do mnie problemu i mi się wtedy kurwa, że tak powiem, lepiej myśli. Bo samo w sobie to, że ja wiem, że jak z kim mam spinę, no to cały czas mam w głowie, cały czas w kółko to samo, że kurwa, co on teraz może odpierdolić, co on ma teraz w głowie, co on sobie teraz myśli. To jest właśnie człowiek z ADHD, to jest właśnie ten problem tego ADHD, co właśnie ja mam, że mam za dużo overthinking i jedna mała, durna, prosta rzecz może zamienić się w, że tak powiem, drzewo genealogiczne całe, że przykładowo macie jedną durną opcję, otwórz drzwi, i do tej opcji otwórz drzwi macie kurwa 1000 różnych podpunktów, co można by jeszcze przez ten czas zrobić, albo co mogłoby się wydarzyć podczas kiedy bym te drzwi otwierał. No i to jest właśnie taki problem. No, ale poukładało się troszeczkę, jeżeli chodzi pod względem przyjaźni, znajomych i tak dalej, troszeczkę się poukładało i jest mi lepiej, jest mi lżej i o wiele, o wiele łatwiej, że tak powiem. Aczkolwiek nie powiem, że nie dziewczyny jak nie miałem, wciąż nie mam. I teraz sobie zahaczymy ten temacik, moi drodzy, o co chodzi? Pojawiła się jedna w sumie fajna dupa w moim życiu. Była to taka sytuacja, pierwszy raz w życiu się spotkałem z czymś takim, że baba sama do mnie pierwsza napisała, żeby no coś tam wiecie, coś tam kurwa zacząć jakąś znajomość i w ogóle i tak dalej. No a że ze względu kurwa, że no mi to dużo nie trzeba, więc w sumie szybko odpisałem i na tym się znajomość zaczęła. Mówię, samym w sobie byłem w szoku to, że ona napisała do mnie pierwsza, gdzie to przeważnie ja pierwszy pisałem, ale no ona napisała i się w sumie tak gadka i znajomość rozpoczęła. I co, no jedno wyjście, drugie, trzecie, czwarte, piąte i tak dalej, miesiąc znajomości. I co, doszliśmy do wniosku w sumie tak, że i ona mi się podobała i ja jej się podobałem, ale ona miała coś kurwa nie tak z głową, nie wiedziałem o co to chodziło, bo sytuacja była taka, że ona była zakochana w kimś innym, ten ktoś inny jej powiedział, że nigdy w życiu nic z tego nie wyjdzie, a ona mimo wszystko i tak brnęła w to, że jednak coś z tego wyjdzie. Jak jej w końcu powiedział kurwa wszystko to, co miał powiedzieć, to ona się na tyle załamała, że mi powiedziała to, że ona nie da rady, bo ona potrzebuje 3-4 miesiące na to, żeby sobie poukładać to w głowie. Pierwsza rzecz. Kurwa, to ci w głowie będzie siedzieć jeszcze najbliżej przez 3 lata, bo wiem jak to jest, kurwa, zostać potraktowanym w taki sposób, bo jednak, kurwa, troszkę żyję i troszeczkę się przejechałem na tym i nieraz jest taka sytuacja, że od sytuacji minęło 2 lata, a ja mam dalej cały czas problemy z tym, że nie mogę zasnąć, bo mi się to, kurwa, śni co nocy.
Nie ogarniesz tego, kurwa, w głowie. No i takie tam pierdolenie, no, że poczekaj 2 miesiące, 3 miesiące, ja se poukładam w głowie, wtedy możemy spróbować, ewentualnie no zobaczymy. No to samo w sobie już takim pierdoleniem mówię, ty no i co ja mam 2 miesiące, 3 miesiące się starać tylko po to, że mi później kopnęła w dupę, kurwa? No nie wiem, nie mam pewności, co z tego wyjdzie. A samo w sobie to, że nagle jakieś z dupy pojawiały się malinki na jej kurwa szyi, nagle z dupy widzę snapy, jak se jeździ z jakimś chłopem w Bawarce. Nie wiem, nie wnikam, co tam się działo, ja nic nie wiem, ale no nie było to mega fajne i stwierdziłem, że jak ja mam faktycznie 2 miesiące czekać i codziennie myśleć o tym, czy to wyjdzie albo czy nie wyjdzie, to to jest większa męczarnia, jak jej powiem od razu, że rezygnuję, bo to nie ma sensu. No i faktycznie tak było, że ona mnie tam jeszcze cisnęła, żebym został, żebym coś tam i w ogóle i po pewnym momencie napisała mi, że zrobisz, jak będziesz uważał. No to ja już wkurwiony powiedziałem, dobra, to ja to pierdolę, kończę tą relację, to nie ma sensu, no serio, przysięgam, no po co mi coś takiego. I między innymi to jest jedna z sytuacji, dlaczego nie streamowałem, bo więcej czasu spędzałem z nią i więcej czasu przeznaczałem na nią, żeby po prostu pokazać się z dobrej strony, pokazać, że mi zależy. Aczkolwiek widać, że jak zwykle wszystko psu w dupę i na darmo trzeba siedzieć i grać w gry, kurwa, bo widać, że inaczej nic innego w tym życiu, kurwa, nie <laughs> osiągnę, co najwyżej. No ale taka to sytuacja. No i co, no załamał się człowiek, nie powiem. Pierwszy tydzień od tamtej sytuacji, jak żem zerwał z nią relację, był ciężki, aczkolwiek przeszło mi to dość szybko. Bo jednak powiem wam szczerze, że robiąc tą samą rzecz w kółko przez całe życie, właśnie między innymi szukanie baby, u mnie to już się kurwa na liczniku 30 zatrzymało aktualnie, to powiem wam szczerze, że no czym dalej wejdziecie, tym po prostu bardziej macie wyjebane później. Bo ja zauważyłem po sobie, kiedyś miałem tak, że mnie takie coś potrafiło faktycznie trzymać miesiąc, dwa, trzy, bez żadnego rozmawiania, leżenie w łóżku, oglądanie BoJack Horsemana, bo przecież to najlepszy serial jest, nie? No i tak to wyglądało, a teraz tak mam, że faktycznie dalej tak jest, ale to już tak trwa, nie wiem, maks miesiąc, maks 2 tygodnie, to tutaj trwało tydzień i już jest dla mnie spojebane totalnie. Będzie dobrze, jak to mówią. Więc taka to sytuacja, jeżeli chodzi o to. Drugą kwestią jest wciąż ten pierdolony zielony nałóg. No nie da się, nie da się, moi drodzy, to jest tak kuźwa ciężkie z tego wyjść, że no się nie da, nawet nie próbowałem z tego wyjść, ja sobie tylko mówię, że z tego wyjdę, a to gówno z tego będzie. No i co? I faktycznie przez ten miesiąc, co mnie teraz nie było, no to kurwa jaranie było codziennie, kurwa, po 5 razy. Wracam z roboty do domu, jaranko, granko, wjebanie albo na dwór, albo na tym. I w sumie tyle mnie było, mi się nic nie chciało robić, a dzisiaj jestem aktualnie już drugi dzień, kurwa, na czystego. No powiem wam szczerze, że dało mi to troszkę do myślenia, na ile mi to da do myślenia, ile w ogóle na ile to będzie wyglądało, czy ja do tego wrócę, czy nie wrócę, nie wiem.
Inaczej, nie chciałbym do tego <laughs> wracać, ale wiem, że w tym momencie aktualnie na czym stoję będzie kurwa ciężko, biorąc pod uwagę to, że kurwa ze 2 lata w tym nałogu jebanym siedziałem. W sumie siedzę dalej, bo 2 dni to tam chuj. Elektryki jak palę, tak dalej palę, już mówię chuj nie, już kurwa chociaż niech to mi zostanie na razie, bo może później dam radę jeszcze to odstawić, no nie wiem, no mówię, ale dzisiaj jest drugi dzień, jak nie ten. Kurwa jakoś tak inaczej, totalnie wstałem rano i się inaczej czuję. To tutaj podziałałem i pogadałem sobie jeszcze z Krzysiem troszeczkę dzisiaj, pozdrawiam Krzysiu. I troszeczkę też mi dał trochę do myślenia. No i tak se w sumie stwierdziłem, że no chyba pora stawić sobie harmonogram dnia. Po prostu codziennie robić jakąś daną rzecz przykładowo. Tak samo właśnie w tym przypadku. Żeby sobie zrobić harmonogram, kiedy streamuję, kiedy będę, kiedy wychodzę, a kiedy przykładowo mam dzień odpustowy totalnie bez niczego. To też jest na spokojnie do zrobienia, aczkolwiek myślę, żeby się za to wziąć gdzieś niedługo, bo tutaj luty zaraz wchodzi i ja tak w sumie już długo myślałem o tym lutym, żeby zrobić taki gruby powrót w lutym. Zobaczymy, czy to wyjdzie, jak to wyjdzie. No miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Trzymajcie kciuki za to, żebym i psychicznie wyrobił i ogólnie. Tak więc taka sytuacja. To mnie to kurczę z pierwszego etapu tyle, 12 minut materiału już jest, to będziecie mieli co posłuchać. A co jeszcze mogę wam powiedzieć tutaj? No w sumie dlaczego mnie nie było, to już powiedziałem. Jeszcze w sumie pojawiła się jedna ciekawa rzecz. Ogólnie to jest takie bardziej pytanie dla was, bo ostatnio powiem wam szczerze, że może i nie gram tyle co grałem, aczkolwiek więcej siedzę teraz w muzyce. No od czasów technikum pamiętam, że słuchałem bardzo dużo The Prodigy i The Chemical Brothers i jakoś tak później mi się to znudziło. I tak nagle ostatnio, kurna, znowu wróciła faza na elektronikę i właśnie ostatnio nazbierałem sobie bardzo dużo singli Prodigy i Chemical Brothers, bo miałem w sumie w kolekcji tam kilka ich płytek, ale ze względu, że jakoś taka faza na tą muzę znowu wróciła, a stwierdziłem, chuj, mam pracę, gier na razie nie kupuję. Faktycznie, od momentu Wipeouta, czyli odcinka, który się jeszcze nie pojawił, nagrałem odcinek 2 miesiące temu, który do tej pory nie został zmontowany i nie zrobiony, nie wiem co z nim zrobić, czy go po prostu zrobić i napisać w opisie, że jest opóźniony jak ja pierdolę, czy co, ale od momentu Wipeouta nie kupiłem żadnej gry, żadną konsolę ani peceta. Jedynie co kupiłem, to parę cyfrówek na PlayStation 5, bo teraz bardzo dużo na PlayStation 5 sobie pykam i tam sobie troszeczkę cyfrówek kupowałem, a tak oto już gier nie zbieram praktycznie. Mam to co mam, gram se w to i no mówię, nie mam parcia teraz na zbieranie gier, a teraz mam parcie na kupowanie muzy. I przykładowo takie pytanie dla was, jakbyście chcieli, czy ktoś był z was zainteresowany, bo mam tutaj naprawdę masę singlów Prodigy, czy też właśnie masę singlów Daft Punku mamy, czy masę singlów od moich kochanych chemicznych braci.
To mógłbym zrobić specjalny, szybki vlog na temat właśnie muzyki, pochwalić wam się, co to mi wpadło do kolekcji, co aktualnie jest słuchane i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest tylko dla zainteresowanych. Jakbyście byli zainteresowani, no to piszcie w komentarzu, a ja bym chętnie taki odcinek nagrał. Ale że prowadzę kanał stricte o grach, to nie chcę się wpierdzielać z muzyką, tylko chciałem poinformować, ale jakby ktoś był zainteresowany, jak najbardziej idzie zrobić. I samo w sobie to, że siedzę w elektronice bardzo dużo i jej słucham, sam zacząłem sobie coś tam kurwa modzić, sam zacząłem się bawić tymi programami, zaczynam naukę w GarageBandzie, bo na początku zaczynałem naukę na Open Trackerze, ale kurczę, ten tracker jednak coś tam w nim nie gra. Ja mam wrażenie, że jakościowo ten tracker coś tam świruje i jest ciężki w obsłudze, ale ze względu na to, że mam iPhone, telefon zajebisty, to mam taką aplikację za darmo jak właśnie GarageBand i wszystko jest zrobione na licencji Apple'a, jest nawet napisane, że możecie z tego czerpać i robić cokolwiek, co sobie chcecie, więc ja w takim GarageBandzie jestem w stanie stworzyć piosenkę i ją normalnie kurwa sprzedać. I to jest właśnie zajebiste, a w Open Trackerze chuj wie, czy ten sample jest kurwa na prawach, czy nie, czy tak dalej i w ogóle. No i w ogóle jest bardziej skomplikowany, bo wszystko działa na systemie numerkowym, że tak powiem, że tu numerka, tutaj ten i to wygląda skomplikowanie, a w GarageBandzie sobie po prostu stawiasz tu, tu pyk, tu FX-a se wpierdolniesz, tu pianinko se nagrasz, tu se lupa zrobisz, tu se skręcisz, tu se dodasz i już masz bęgier, nie? No i co? No i bawię się w tej muzyce. Właśnie ostatnio więcej w tej muzyce siedziałem jak w grach, z tego względu to też mi nie było właśnie na streamach, bo mi się nie chciało grać w ogóle. Ja na Playu nic nie grałem. Splatynowałem w sumie <clears throat> dwie gierki, tak dla siebie i w sumie to tyle. Ale ostatnio jakoś tak mnie bardziej do gamingu wzięło. Bardzo dużo siedzę na PlayStation 5 z tego względu, że mam sobie, o proszę bardzo, tak chuja będziecie widzieć, ale sobie wziąłem taki większy telewizor do pokoju i sobie właśnie ja piątkę podłączyłem i sobie z wyrka leżę i se w kodzika gram i jest mega wygoda i mega spoko. No ale ze względu, że tutaj mamy 2 dni do lutego, coraz bardziej myślę o tym powrocie i co mogę wam powiedzieć? No kurczę, to co chciałem chyba powiedzieć na tym odcinku, to powiedziałem. Dlaczego mnie nie było, jakie co tam się działo u mnie, a w sumie to u mnie to się nic nie działo. No robota, było jaranko, granko, ewentualnie na dwór i tak wyglądało moje ten cały miesiąc. Ewentualnie właśnie do babeczki sobie jechałem, ale babeczka już dla mnie nie istnieje, że tak powiem nieładnie. I w sumie to tyle chciałem właśnie poinformować, bo mówię, też sytuacja taka, że mnie bardzo dawno na YouTubie i na Twitchu nie było i nie chcę, żeby to wszystko umarło, więc wrzucę coś tam, żeby było I jak to dzisiaj oglądacie, to bardzo mi jest miło. A ja jeszcze co mogę dodać od siebie, bo tu już prawie 20 minuta, miał być <laughs> szybki vlog, a to 20 minut pierdzielenia. Jeszcze mogę dodać od siebie, że dzisiaj o godzinie 20 będzie stream, jak i na YouTube, jak i na Twitchu z gry Resident Evil 2 na PlayStation 1. Więc jak ktoś był zainteresowany i jeszcze ktoś tam nie lubi, to zapraszam serdecznie, no. Zobaczymy, jak to się będzie kleić. A ja co? A ja pogadałem trochę, powiedziałem, co się dzieje. Fajnie, wygadałem się, tego mi było trzeba. Lecę i miłego.